Otwierasz auto, a tam auto. Siema, właśnie kręcimy klip. Będzie wyścig samochodowy i pchamy ten wózek pod, pod górę, żeby móc zjechać. Wolniej!
No to da, dawaj, akcja.
Rzuć ręką coś. Niskie zawieszenie, nie ma lekko w terenie, ale za to bierze wszystkich na prostej. Jeszcze raz.
Jakbym dziurę rozszerzył.
Tylko nie pchaj tak mocno.
Akcja.
No. Arbuz, wejdź sobie tu na lewo, tam jest polanka i mamy dylemat.
Trzy, cztery, go!
Po co komu normalne auto, kiedy można mieć kartonowe? Ja tam lubię karton.